Halo, halo kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku ze Słodko-Gorzkiego Życia. I stało się coś, co myślałam, że nigdy, słuchajcie, się nie wydarzy. Jak widzieliście, przed chwilą wrzucę Wam tam bez mojego głosu takie krótkie nagranie, gdzie byłam z Deklanem? Teganem chyba, tak, <laughs> sorry. Teganem mm, poprosić znowu studię o powrót do życia. Słuchajcie, i udało się, udało się, zobaczycie to właśnie na tym e, krótkim nagraniu, bo ja zawsze sobie, tak jak Wam mówiłam, włączałam nagrywanie, jak prosiliśmy studnię o przywrócenie do życia. I ja go po prostu widzę teraz tak, wróciłam nim do domu, widzę go tak, jak on w tej studni, powiedzmy, że mm, przy tej studni został simem, takim, takim simowym simem. I tak, wyszłam sobie, żeby go tutaj przebrać i zaraz sobie razem wejdziemy do kasa i zobaczymy, jak on wygląda bez tych okularów i tak dalej. Ale co Wam chciałam jeszcze powiedzieć, że dzisiaj urodziny ma Zojka. Zojka będzie seniorką. <laughs> I urodziny ma też y, Lu. Tak, ty miałaś Lu? Tak, Lu. Y, także słuchajcie, kochani, teraz wiem, jak to zrobić, bo, bo chciałam właśnie z, z dziewczynami jechać, nie z dziewczynami, z Ksawim jechać do, oczywiście do, czekajcie, ja sobie tylko wpiszę kod, do granitowych kaskad oczywiście. Y, no i chyba tak zrobimy, słuchajcie, myślę, że tak zrobimy, a po powrocie z, z granitowych kaskad ja dziewczyny po prostu przebiorę, to znaczy głównie Lu, no bo ona będzie już jako dziecko szkolne, jako dziecko podstawówkowe, a, a, a Zojkę jeszcze zostawimy w spokoju na parę odcinków. Poprosiłam tam o tą pocztówkę, yy, nic z nią nie robiłam. Chciałam, słuchajcie, naszą Aną yy, trochę poczytać o fotografii, bo ona musi mieć piąty poziom fotografii. No ale słuchajcie, ja nie wiem, ona nie chce. Była jakaś aktualizacja, słuchajcie, ale ja już nie mam tego moda, co mi zawsze wszystko psuł, także słuchajcie, nie wiem, o co chodzi, czy to tak tylko chwilowo ona nie chce, bo ma kaprys, czy coś po prostu no, znowu się psuje. Yy, ogólnie tak, mój reshade znowu wygląda delikatnie inaczej, delikatnie jest taki bardziej, te kolory są takie bardziej jasne, bardziej żywe. Ja sobie tutaj zaznaczyłam taką opcję i pokażę Wam, jak to wygląda bez tej opcji, o. Wydaje mi się, że fajniej te kolory wyglądają. Ja, ja ten reshade, że tak powiem, przystosowałam sobie do, do nowej serii, która będzie na kanale po Syrence, ale tutaj w tym, w tej serii też wydaje mi się, że nie wygląda źle, a wręcz przeciwnie. Według mnie jest tak jaśniej, fajniej, przyjemniej. Także, okej, dobra, słuchajcie, nawet, nawet spoko. Nawet spoko on wygląda. Takie, taką dziwną ma tą buzię tutaj, tę, tą dolną część twarzy, no ale dobra. Weźmy, może mu dajmy jakiś, um, jakiegoś skina. Tutaj z wami, słuchajcie, ten pierwszy strój sobie zrobię. Rzadko kiedy jesteśmy tutaj razem w tym kasie, tylko na live'ach praktycznie, więc możemy mu, możemy tutaj z nim chwilę posiedzieć. Zobaczyć, co by tutaj pasowało. Ja mam mało ogólnie skinów takich typowo dla, dla dzieci, dzieciaków szkolnych. Zaraz trzeba będzie też dać naszej Lu jakiegoś ładnego skinka dziecięcego po jej urodzinach. Dajmy mu w ogóle o rzęsy i o, dobra, dajmy coś takiego. Ty takie masz bardziej te, ja bym przy brązie właśnie, jeżeli chodzi po, o brwi, br, br, o Jezus, brwi ma brązowe, także słuchajcie, dałabym mu chyba brązowe jednak włosy. On miał takie lokensy, co nie? Te miał? Nie, ale ej, ładnie w nich wygląda. Zostawmy mu te lokensy. I damy mu tylko jakiś właśnie taki strój. To jest zima, zaraz będzie wiosna, więc może coś po prostu takiego, o. O, taki sweterek dajmy mu. I, i, i jakieś spodzienie, słuchajcie, mu dajmy, naszykujmy. Chociaż to ma w sumie spoko miał, ale dobra, dajmy mu jakiś może jeans, chociaż takie te bardziej alfa, mam te jeansy. Okej, dam mu te, co miał, słuchajcie. O, taki jeans. Jego może gdzieś tam po, po nagraniu jeszcze przerobię. Znaczy dodam mu stroje, o. Tak się prezentuje. Zobaczcie, on jest w ogóle aktywny, jest zapaleńcem, jest kleptomanem. <laughs> Także okej, niech on sobie tak, tak wygląda. No trochę ma taką łobuzerską buzię, bym powiedziała. Ale fajnie, że słuchajcie, jest... Mm, ja mu zrobię zdjęcie może, bo do drzewa genealogicznego, słuchajcie, muszę sobie tam uzupełnić wszystko. No a nasza mała Lu też zaraz będzie tą e, dziewczynką. I wiecie co, tak dzisiaj się zaczęłam zastanawiać, wyjdźmy już z tego kasa, czy nie dodać sobie tego moda, co jest ten e, czas e, preteen, ten przednastolatkowy, a po tych dzieciakach szkolnych podstawówkowych, żeby sobie tam ustawić właśnie chociaż na pięć simowych dni mm, ten preteen. No i chyba tak zrobię, wiecie co, możecie dać znać w komentarzach, co o tym myślicie. Ja życie młodego dorosłego delikatnie, bardzo delikatnie przedłużyłam, chociaż i tak słuchajcie, jak ja wyszłam do M C Command Center, to miałam na Center, <laughs> to miałam ustawione na, już jest szósta rano, musimy iść, słuchajcie, do Xaviego. E, chodźcie, chodźcie, pójdziemy. E, to miałam ustawione na dwadzieścia cztery dni wiek młodego dorosłego, więc mi się wydaje, że to nie jest jakoś mało. Nie wiem, czy mi tylko tak szybko ten czas leci w tych Simsach, że nie jestem potem w stanie właśnie ogarnąć tych wszystkich umiejętności z tych wyzwań, czy, czy o co tutaj chodzi. E, no dobra, idziemy oczywiście do Strangerville i ja, słuchajcie, Xaviemu dodałam E, jeszcze parę stroi. Niestety live'a nie udało mi się zrobić, jakoś mi nie po drodze z, z tym live'em ostatnio. A teraz jak już zrobimy live'a, to po prostu będziemy sobie kontynuować z Renią od nowa, żeby już zakończyć tą serię, bo tam już naprawdę bardzo, bardzo, bardzo niewiele zostało. Więc myślę, że kwestia albo dwóch odcinków, albo jednego live'a, przynajmniej mam taką nadzieję. Ale no nie będę, słuchajcie, Wam tutaj też pokazywać w kasie tych wszystkich strojów, takie luźne po prostu stroje na te wycieczki mu e, dałam. I słuchajcie, teraz tak, chciałabym, żebyś wziął miskę dla pieska e, do wyposażenia. E, tu w ogóle mamy, aha, <laughs> sposób myśli, słuchajcie, sprzedajemy. Mm, tutaj mamy w ogóle lekcję, to nam jest niepotrzebne. A jeszcze właśnie chciałam sprawdzić na kompie. O właśnie, zamów kartę. A. Czyli tutaj trzeba mieć karierę wojskowego. No ale gdyby coś, to i tak tą karierę będziemy podejmować. Mm, szósta rano, równa szósta rano. Myślę, że słuchajcie, Ksawi mógłby zadzwonić do swojej mamuśki z życzeniami, tak z rana. Porozmawiaj. Co takiego? Ja śpię... Ach, Jezus Maria, kobito, nie spałaś, jak wychodziłam. Dobra, dajmy mu taki strój. Już jest wiosna tak w ogóle. Pierwszy dzień dzisiaj jest wiosny. No super, ekstra. Cieszę się, bo nie lubię zimy. Chociaż w Simsach ładnie wygląda. W Simsach zima jest ładna. No i taką ma koszulę, słuchajcie, rozpiętą klatę, tors pokazany. <laughs> I lecimy, słuchajcie, lecimy z naszym piesełkiem do... Do, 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 weź urlop do granitowych kaskad. Ja tam mam już domek przygotowany, pobrany oczywiście z galerii. I tam jakieś parcele też powstawiałam, chyba tak mi się coś e, kojarzy. Dobra, na ile dni? Słuchajcie, tam było chyba na trzy albo na pięć. Ja muszę znaleźć ten mój, ten, wiecie co, moje kartki. Okej, dobra, słuchajcie, granitowe kaskady i tutaj jest, że na pięć dni, czyli słuchajcie, całkiem sporo czasu. E, I tak, tutaj jest e, taka parcela, słuchajcie, do góry, którą pokazywałam na jednym z przeglądów. To był ten pierwszy przegląd chyba, ten pierwszy save, który, który przegląd jest na moim kanale. I jest to mega super. Tutaj będziemy jeździć już, jak będziemy mieć tą paczkę znajomych, jak tutaj właśnie będziemy się chcieli wybrać, bo tu są takie, ja się śmiałam, że to takie bożkowo jest, <laughs> że po prostu domki takie porobione. I tam, wiecie, każdy może sobie wynająć jakby swój domeczek i jest też tutaj właśnie dużo rzeczy do, do robienia, jakieś tam podkowy i tak dalej. Tutaj my sobie, o, tutaj będziemy wynajmować pięćset dziewięćdziesiąt za dzień. Kuźwa, ktoś stuka i puka, remonty robią ludzie, jak ja nagrywam. Tutaj mamy park jakiś taki, właśnie postawiłam boisko jest, żeby też można było iść gdzieś tutaj się trochę rozerwać, zabawy sobie zapewnić. Mamy bar i mamy restaurację, ale my oczywiście tutaj, słuchajcie, jest jedyna parcela do wynajęcia i wynajmujemy na pięć dni. Ile to nas wyjdzie? Prawie trzy koła. O, kupa kasy. A i tak tam jest, słuchajcie, na bogato. Musimy w...
Złowić dwadzieścia ryb, które sprzedajemy dopiero po powrocie do Strangerville. Okej, w granitowych kaskadach nasz sim musi poznać dwóch simów, którzy zostają naszymi przyjaciółmi. Zakładamy z nimi klub, to czyli teraz dopiero klub i razem wyruszamy w następną podróż. Czyli mamy takie dwa zadania do wykonania na tym wyjeździe. dwadzieścia ryb i poznać dwóch simów. Ja bardziej skupię się na simach facetach. Okej, dobra. E, zaraz się zrobi jasno, to Wam może lepiej ten domek pokażę. Chodźcie tutaj, o patrzcie. <gasps> Soki tu stoją, piwka. <laughs> Piwka. Dobra, dawaj, to chodź. Co to ta ryba tu robi? Patrzcie, to, to tak jakoś dziwnie. Powieśmy ją tutaj, o. Chodź napij się tutaj. Soku, soku. To, to, to sok musujący. No dobra, nie wiem jak się powinien... Sok mus... Aha, nie mogę tego wypić? Nazwij. E, bez sensu. Myślałam, że ja to będę mogła tutaj wypić. Dobra, dajmy miskę dla psa. Gdzie ja bym ci tą miskę tutaj mogła dać? Tu przy kominku? No nie, żeby się może nie spaliło tak od razu. Dobra. No i tak się, słuchajcie, prezentuje ten domek. Ja go może wyślę od razu na ryby, póki jest zadowolony. Tutaj wszędzie właśnie były rozsypane płatki róż. Ja to teoretycznie pousuwałam, ale widzę, że nie wszędzie. Mamy też taras, w ogóle jest ciemno, pochmurno. Nic tutaj nie widać, więc tak za bardzo Wam nie pokażę tego domku z zewnątrz, ale zobaczcie, tutaj mamy też wejście do góry na taki daszek i tutaj można się poopalać. E, poopalać mm, słońcem, którego nie ma. No i jest... O, nie widziałam tego. Wanna, prysznic, ubikacja. No i tutaj mamy łóżko. Dobra, no to słuchajcie, idziemy i spróbujemy tam parę rybek połowić. Witajcie przyjaciele, jestem Evelyn, wasza przyjazna strażniczka leśna. Nie chcecie. Mm, nie idzie mu, słuchajcie, nie idzie mu to łowienie ryb. <laughs> Jakieś grubaki tutaj obsiadają. O, tutaj widać to boisko. To jest dla dzieciaków część. Tutaj właśnie mamy boisko do kosza, jakieś budki, żeby coś zjeść, łazienkę. Także no, takie fajne miejsce, żeby iść i troszkę sobie pograć, rozerwać się. Ma za małe umiejętności. No dobra, no. Yy, bardzo smutne. Aha, bo zmarł yy, pies. Od, yy, od naszych mamusiek zmarł, zdechł. Dlatego on jest smutny, ale naprawdę mu nie idzie. No, o, jest pierwsza rybka, dobra, płotka. Zaś to łowienie ryb to mi już uszami wychodzi w tych Simsach przez tą naszą Afrinę. Jest dziewiąta, a nadal jest brzydko i ponuro. Teo do nas dzwoni. No dobra. Hej, Xavier, myślę, że ja i Anna Field powinniśmy się zaprzyjaźnić. To jest nasza mama, tak? Halo? Myślisz, że dobrze? Nie, nie. Myślę, że nie radzę. <laughs> Nie. No, Teddy, co tam tak szczekasz? Idź pobiegać po lesie.
Oj, on chyba chce naszej uwagi. O, jak łapką prosi. Poproś o załatwienie się. Już dobra, nie mów. Mam nadzieję, że przez te pięć dni uda nam się te dwadzieścia ryb złowić. No kupę chcesz, no to zrób rzecz tu. <gasps> Siku. <laughs> Dawaj kupę jeszcze. Dobra, chodźcie, zrobimy sobie coś do jedzenia. Tutaj może teraz już będzie lepiej wyglądał ten domek w tym świetle. O, ładnie jest. Ładnie, tylko że tu musi pogoda, słuchajcie, dopisywać. Nawet mu lunetę tutaj postawiłam. Niech on sobie coś e, podaj, zjedz późne śniadanie. Niech będzie jajecznica z bekonem. Weź sobie rozpal tego. Festiwal Młodości. Rozpal sobie kominek. Co to tu leży? Telefon stacjonarny chyba. Weź automatyczne przełączanie. Okej, niech w łazience się nie świeci, bo po co? O, telewizor też mamy, super. No Teddy, co tam słychać? Kontynuuj to jedzenie. Mam nadzieję, że nam się nie spali ta chata. No, ani że ty nie spalisz jedzenia, też byłoby miło. Dobra, i zaraz on sobie zje i pójdziemy się rozejrzeć. Weź sobie surfuj po kanałach. Pójdę się rozejrzeć za jakimiś simami, żeby ich poznać właśnie. Dwóch simów potrzebujemy. Ja jestem właśnie za tym, żeby to byli simowie faceci. Pusto, słuchajcie, kochani, pusto, tu żywej duszy nie ma, tu ktoś idzie. No pan niby, ale ja bym chyba chciała młodego, dorosłego. Hmm. Chyba tak. Ej, my tu mamy nawet saunę, ale czad. On już jest zmęczony, a jest dopiero dwunasta godzina. Naprawdę tutaj oprócz tamtego gościa, o, tego gościa, nie, to już jest inny, dorosły, kurczę, blaszki. Nikogo tutaj nie ma. Hmm. Może tu się wybierzmy, chodźmy, odwiedzimy park, tam też będziemy mieć blisko ryby. Bierzemy oczywiście Tediego ze sobą. No może ktoś tu przyjdzie, zobaczymy, słuchajcie. Jest jakieś dziecko, dziecko nas nie interesuje. Same dzieci, czy mi się wydaje? Nie, to jest jakaś pani, młoda dorosła. No, poznać ją, słuchajcie, możemy. Nikt nie mówi, że nie. Tu mamy senior, kurczę, blaszka, no. Oni mają z nami później, wiecie, podróżować i w ogóle, więc no raczej nie chciałabym, żeby to byli seniorzy, bo nam potem się okaże, że nie będziemy mieli z kim podróżować. No ale poczekamy, zobaczymy. Smutny jesteś, wiem. O, a pani to bezdomna. No ale to co, porozmawiamy z nią, nic nam, słuchajcie, nie szkodzi. Możemy dołączyć do gry, o, proszę bardzo. Dajcie znać, jeżeli chodzi o tego reshade'a, czy was nie, nie razi w oczy, bo ja tu się już przyzwyczaiłam, ale pierwsze takie wrażenie, jak sobie włączyłam tą opcję, to miałam tak, że on trochę mnie raził po oczach.
Co tam masz? Zdobyta logika, okej. O, tu są jacyś simowie. Poczekajcie, ja sobie zrobię pauzę. Tu jest jakaś simeczka. Tu jest, ale to jest nastolatek. Hmm. No ale dobra, my też byliśmy przed chwilą nastolatkiem, więc jakby może się to zaraz zmienić. To jest dorosły. No dorosłych też możemy. Jeżeli oczywiście macie ochotę, to zachęcam do udostępniania, do udostępniania simów. Sprawdzałam sobie przed chwilą, nie miałam żadnych nowych simów udostępnionych. Hashtag jest zawsze w opisie filmu. Także słuchajcie, chciałabym też spotkać na przykład tego sima od Kasi Faustyny, ale kurczę, zawsze to tak jest, że oni się kręcą po innych światach, a nie tam, gdzie, <laughs> gdzie, gdzie trzeba, gdzie chciałabym ich spotkać. Patrzcie, Zadecka nawet przyjechała do granitowych kaskad. Dobra, pogadamy z tym nastolatkiem. Zresztą, wiecie, nie jest powiedziane, że my w tym odcinku musimy to sobie już postanowić, wybrać tych simów, z którymi założymy, z którymi założymy klub. Rozmawiaj o pochmurnej pogodzie. O. A ty? Jesteś dorosły i sikający. Tu jest dużo dzieciaków, to może jest jakaś, słuchajcie, cecha tutaj nadana. Senior. Same seniory i seniorzy. <laughs> Sami seniorzy i dzieciaki, ej. O, tutaj widzę ktoś naszego piesełka. A tu trzeba zatrudnić, zaczepia. Pada deszcz w ogóle. Weź jeszcze idź, może połowisz sobie rybki w deszczu, idealnie. Tu dzieciaki, dobra, dzieciaki idą do domu, popada deszcz, to może przyjdą jakieś coś dorośli simowie. Co tu piesełek chce? Głaszcze? Nie, to nie głaszcz go na razie. O, tu się... Pa- <laughs> Pani się kąpie w deszczu. No, jak nie ma domu, no to słuchajcie, korzysta z okazji, że pada deszcz i może się wykąpać. Młoda dorosła, ale to kobieta. Dorosły, kamren jakiś. Pokaż nosie. Aki wąs, wąs, wąs. Ty? Dorosły. Nie. <laughs> Jestem jakaś uprzedzona do tych simów, słuchajcie. Nie wiem czemu. Jacyś tacy dziwni. Jak tam twoje ryby? Pamiętaj, że dwadzieścia, musimy dopiero z piętnasta, a ty już jesteś tak zmęczony. No nic się tu nie dzieje. Nic się tu nie dzieje. Ty? Dorosły. Co wy macie takie wąsy? Co to jest za moda jakaś dzika? Dobra, mamy drugi poziom wędkarstwa, ale Ani ryb, ani simów nie widać. O, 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 o. Idzie coś czy nie idzie? No. Pff. Powietrze żeś złapał ekstra. Tu ktoś też łowi? Dorosły. Sydney. <laughs> Dobra, chodź poznamy, słuchaj, Sydneya, przyjazne powitanie. Jakoś tak wygląda najnormalniej z tych wszystkich simów, którzy tutaj się przechadzali w pobliżu. Chodź, chodź, chodź. Przyspieszę go trochę. Sul, sul, siemano.
Koya Slum Flangy.
Weź zapytaj o hobby, spytaj się, czy też lubi łowić ryby. Tu mamy też seniora. Co to jest?
Ah.
Stop, czekaj, co tam było? Jaki klub? Wiązania, aha, dobra. <laughs> Rozmaw... Nie o dzieciach, gdzie, no co ty? A, o majsterkowaniu możesz porozmawiać, o to już lepiej, a nie o dzieciach z jakimś nowo spotkanym kolesiem. Tu są babeczki. Hmm. Chyba będzie ciężko, słuchajcie, chyba będzie ciężko. Ty już idziesz na kwaterę, tak? No dobra, słuchajcie, niech on idzie jak chce, on już jest zmęczony, także będzie musiał się po prostu zdrzemnąć. A ja jeszcze chciała zobaczyć, czy już ta Lu urosła, nasza Lu, Lu, Lu. Czy ona już ma... Nie, jeszcze jest toddlerem, także spoko. Gdzie ty jesteś? Rób pompki. No nie. Wróć na kwaterę. Osa, obsaldo. Dobra, chodźcie uprzejme zapoznanie. On tutaj stał, jak ja przyjechałam pod dom. Także tylko się z nim przywitamy i myślę, że od razu pójdziemy sobie spać, a rano wybierzemy się na śniadanko tam do restauracji albo do baru. Zobaczymy i może tam też, może kogoś tam też uda nam się poznać. Ty jeszcze byś musiał powiedzieć psu, żeby zrobił siku. Idź, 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 nie baw się. Dobra, słuchajcie, wracam do Was rano. Dobra, słuchajcie, jest po siódmej. Ksawi w sumie wstał chyba o piątej. Poszłam z nim złapać świetliki, bo chciałabym, żeby on jakieś pamiątki z tych podróży miał, także mm, mamy tutaj świetliki sobie gdzieś w domu ustawimy. No to łowienie ryb totalnie mu nie idzie. Nadal mamy tylko jedną rybę. No i tych, chyba tylko tego jednego poznanego, no i tego nastolatka, tego psaldo z tym dziwnym wąsem. No dobra, więc niech on jeszcze... Spróbujesz tutaj coś złowić, czy niekoniecznie? Pieseczek nasz, wyszczotkuj go, dobra, weź go tutaj jeszcze. Ojej, no nic mu nie idzie, zobaczcie, niby coś tam mu łapie tą, to coś, tą wędkę, a nic nie ten, nie udaje mu się złapać. Weź go, wyszczotkuj i do tego, pobaw się i do knajpki pójdziemy już bez Tediego, tylko chcę zobaczyć, czy on ma, no nie ma, także trzeba mu będzie napełnić miseczkę, a my pójdziemy też na, na śniadanko z naszym Ksawiem w tym odcinku. Dobra, słuchajcie, lecimy, lecimy. Czy dzisiaj będzie padać? Będzie, jest pochmurno, widzę, ale tu była gdzieś restauracja. Tutaj, dobra, chodźcie, odwiedzimy restaurację sami.
No tak, głodny jesteś, Ksawi, wiem. Czy to jest na zasadzie restauracji, czy to jest na zasadzie... Poproś o stolik. No dobra, na dworze już. Mam nadzieję, że nie zacznie padać nagle. Uuu, nawet jest kącik dla dzieciaków. Zobaczcie, jak fajnie. Ale fajne to coś. Nie wiedziałam, że takie coś jest w grze. A, <laughs> dużo rzeczy nie wiem, wiem. I dobra, coś sobie tutaj zjemy, a może akurat ktoś tutaj fajny przybędzie. Kim ty jesteś? Szefowa sali, okej. Czyli fajne mam, mają tutaj stroje. Ty? Dorosły Grzegorz, to czekaj. Halo Grzegorz, uprzejme zapoznanie. No. Aha, wy tutaj macie stolicz. A, no tak, i tutaj też jest dobrze, dobrze, okej. Co, co to znaczyło? Co to znaczyło takie czerwone coś? <gasps> Co to było? E, zamów do stolika. Dobra, Grzegorz też nawet wygląda sympatycznie. On jest już w jakimś małżeństwie, więc nie wiem, czy on będzie chciał z nami podróżować. No ale to zobaczymy, słuchajcie, zobaczymy. Mm, zamów do stolika, chodź, Ksawi. Tutaj mamy też jakiegoś dorosłego. Tu też jest, to jest z gry Sim chyba. Um, nie ma jakiejś kawki czy coś? Korzenny napitek z lodami. Dobra, nie, jest kawa. Dobra, to ja wolę kawę. I może nie przystawki, tylko danie główne, coś śniadaniowego. Hmm. Hmm, hmm. Kanapka z bekonem. Spoko. Myślę, że, że okej. Chodź tutaj, to jest sim z gry. Uprzejme zapoznanie. Jak ty miałeś? Jamie, dobra. Jamie Jonas. To jest chyba y, z gry? A czy to nie jest ten sim od Moniki? Co ja ich wprowadzałam obok Bartka i Zojki? Ty, tak mi się kojarzy, że to jest on i ją wprowadzałam chyba? Czy, nie, Jade to jest... Kurczę, nie wiem. Chyba coś, a może coś pochrzaniłam. Całkiem możliw. Muji Peachy, dobra. Witasz się z nim czy nie? Przyjazne powitanie. Co tutaj chcesz? Wypij herbatę z kwiatami wiśnia. Skąd ja ci to wezmę? Dobra. Przyjazne, weź dyskutuj o istnieniu wampirów. No i widzicie, tutaj już jakoś tak więcej tych simów jest. Dobra, weź usiądź sobie już. Poznałeś ich wszystkich? No powiedzmy, tutaj jeszcze jakąś widzę też dwie dziewczyny poznałeś, okej. Tylko muszę pamiętać właśnie, kogo my żeśmy poznali w tych y, granitowych kaskadach. Dobra, jakoś to ogarniemy chyba.
Shinoi.
Dobra, weź chodź usiądź tutaj do tego swojego stolika już. A ty? Dorosły, Gustaw. Co ty tam, Gustaw, pokaż no się. Gustaw, nie obracaj twarzy swej. Ech, jakaś uprzedzona jestem dzisiaj, <laughs> słuchajcie, do tych simów, masakra. Coś mnie się tu nie podobają. A czemu łazisz w tom i z powrotem? Robaki masz w tyłku, czy co? Zaraz ci przyniosą jedzenie, no czekaj, żeż. Weź sobie rysuj na podkładce. O nie, on po nagu. Nie, słuchajcie, on nie może usiąść. Ja widzę, że on nie, on musi tutaj stać i on wypatruje swoich przyszłych znajomych chyba. Anna, zastanawia, czy... Nie, Anna, nie, no ja jestem na wyjeździe, wiesz? Cały czas patrzę, czy ta Lu dorosła. Tak, zobaczcie, ale ma skina dziwnego. O, będę musiała tam, słuchajcie, wejść. Będę musiała wejść. A Zojka? Zojka jest seniorką i jest siwa. Mm, ja cię sunę. Ale jajca się tu podziały. A, dobra, smacznego Ksawi. Ale czemu ty wstajesz? Gdzie ty idziesz? Hej. Tutaj będziesz jadł, tak? A piciu? Kawka? Hm. Gdzie on z tym idzie? Słuchajcie, jemu tutaj smakuje naprawdę przed tym wejściem. A ten cały czas po nagu tu chodzi, nie? Jamie się kąpie w deszczu. A, wszyscy... Ojej, do twojej skrzynki pocztowej siedemset pięćdziesiąt osiem simoleonów rachunków. No, gruba akcja, gruba. Ale wiesz co? Nieładnie tak, powiem ci z twojej strony. Weź to posprzątaj po sobie, nie można tak zostawiać. O, pani tutaj posprzątała za ciebie, wiesz co? No, dobra, zapłać za posiłek. szesnaście, więc spoko. <laughs> Spoko cena jak za śniadanie z kawką. Tyle to kawka kosztuje. Normalnie. Dobra. No i myślę, słuchajcie, że będziemy sobie chyba kończyć ten odcinek. Ja sobie najwyżej tutaj z nim przegram do końca tego dnia i pójdę z nim gdzieś jeszcze na ryby. Tutaj mam jakąś skałkę, więc w sumie mógłby się sobie zebrać. Może no się znowu do śmieci tuli. E, fajnie jakby to była jakaś kapsuła czasu, to byśmy mieli jakąś laleczkę na pamiątkę tutaj z granitowych kaskad. A, tyłem, ty to jesteś cwaniak. Pokaż, co tutaj będzie. No ja sobie do końca dnia najwyżej potem połowię z nim y, szmaragd jakiś, połowię sobie z nim y, rybki. No i w kolejnym odcinku będziemy dalej, słuchajcie, tutaj sobie eksplorować tereny, a raczej szukać jakichś simów fajnych. Ciebie znam skądś. Dorosły, dobra, słuchajcie.
Ty? Sydney, Sydney. Sydneya już znamy. Knox. Knox to jest ten z Ekożycia, nie? Ale on chyba nie miał Sydney na imię. Dobra. Xavi, podnieś twarz trochę. Czemuś ty taki smutny? Ja wiem, że bo piesełek odszedł. Dobrze. Czyli co? Żegnam się z wami, słuchajcie. Oczywiście zachęcam was do udostępniania simów pod hashtagiem S G Ż K A S. Wtedy będą większe szanse, że w końcu spotkam jakichś normalnych simów, którzy będą mogli zostać, słuchajcie, naszymi znajomymi, bo przed odcinkiem ja sobie zawsze sprawdzam i ewentualnie właśnie wprowadzam simów od was. No, także jeszcze raz zachęcam i zachęcam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji, jeżeli jeszcze tego nie robicie. No i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się cieplutko i papa, a ty się, Ksawi, uśmiechnij. Będzie dobrze, chłopie, będzie dobrze.